Kiedy zima zaskoczyła kierowców. Wszyscy mówią o tym pomiędzy Ostródzie a, a tym, a Olsztynem. Tu jest poważny problem. Weź to teraz odśnież, wyjedź. Ja pierdzielę, jest w ogóle moje auto? Moje chyba. Ważne, że mam odpowiedni sprzęt do tego. Ty no napadało tak dobre dwie dychy. O, jak masz odpowiedni sprzęt. Dobrze, to nie Tesla, bo by klamki pewnie nie wyszły, nie? O, to można sobie. I teraz co? Według tych zasad jakiś tam jest chyba... Kuźwa, nasypałem się śniegu do uszu. Że ja nie mogę samochodu odpalić, tak? Całe szczęście to jest prywatna posesja, to chyba mogę. Ale na ulicy bym nie mógł, jak to działa? Dobra, trzeba zobaczyć, czy on w ogóle zaskoczy. I zostawić w środku kluczyk, bo przecież... O, klameczki działają, nie? To nie to co Tesla. O, widzicie, co się robi, drogie dzieci? Cholera jasna, śniegu zamiast. Tu trzeba dać od razu wycieraczki na zero, żeby się nie zaskoczyło. No naniosłem się śniegu dlatego. Teraz się włączy ogrzewanie fotela.